Cześć! Dzisiaj pogadamy sobie o historii, która mogłaby być scenariuszem hollywoodzkiego filmu, no bo zresztą dużo Hollywood jest w tej opowieści. Opowiemy sobie o dwóch aktorach, którzy kupili piątoligowy, pogrążony w marazmie klub sportowy z Walii i tchnęli nowe życie nie tylko w samą organizację, ale w całe miasteczko, które odżyło od tego momentu. To jest historia jak z bajki. W dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy gruchnęła informacja, że Ryan Reynolds i Rob McElhenney kupują piątoligowe Wrexham A F C, ja dalej pracowałem jeszcze zawodowo jako menedżer klubu siatkarskiego. No i powiem szczerze, że kiedy usłyszałem tę historię, to myślałem sobie, że ot, to nie może się udać. Dwie gwiazdy kupią sobie zabaweczkę i jak zwykle znudzą się po jakimś czasie, odsprzedadzą i tyle będzie z tego. Jak bardzo ja się myliłem. Okazało się bowiem, że mamy do czynienia nie z fanaberią, a z przemyślanym projektem, który ma rozruszać tę całą machinę. Rob i Ryan kupili sam klub za dwa i pół miliona dolarów, a według niektórych źródeł później zainwestowali w niego jeszcze kolejnych dwadzieścia. No nie oszczędzali, ale też nie poszli na łatwiznę, jak wielu celebrytów czy multimilionerów, którzy kupują sobie właśnie takie kluby i nie sprowadzili do niego, wiecie, przepłacanych piłkarzy z najwyższych lig, tylko po to, żeby awansowali jako najemnicy i odeszli. Tutaj mamy do czynienia z czymś innym. Owszem, przyszli lepsi piłkarze, ale też zainwestowano kupę pieniędzy w przebudowę stadionu, w rozbudowę profesjonalnej akademii dla młodzieży. Po prostu zaczęto budować tutaj mądrze fundamenty pod to, jak to w przyszłości ma działać. Do klubu przyszedł lepszy trener, kilku dobrych zawodników, jak na oczywiście piąty poziom rozgrywkowy, ale nie szastano, jak powiedziałem. No i już w pierwszym sezonie Wrexham A F C otarło się o awans do wyższej ligi, wtedy jednak jeszcze się to nie powiodło. Stało się jednak coś innego, bo zaczęła działać magia zasięgów, magia Hollywood. McElhenney i Reynolds dokonali genialnych posunięć, które w przyszłości miały zmienić zasady gry na ich korzyść. Od samego początku ich obecności w klubie, tak naprawdę już od momentu jak go zaczęli przejmować, kręcony był serial Witamy w Wrexham. Ja oglądałem już wiele dokumentalnych serii sportowych, właśnie takich dotyczących konkretnych klubów, ale ten wyróżnia się spośród całej stawki. Przede wszystkim i McElhenney, i Reynolds wykorzystali tutaj swoją ogromną charyzmę i zdolności aktorskie, żeby zrobić coś, co ogląda się bardzo dobrze, nie tylko jak jesteś zainteresowaną osobą, e, futbolem, ale po prostu chcesz wiedzieć, co tam się dzieje. Co więcej, na wielkie słowa pochwały zasługuje reżyseria tego serialu, bowiem został on zrobiony w ten sposób, że kluczowe dla opowieści postaci, bohaterowie, czyli piłkarze i działacze, również kibice, są wprowadzani stopniowo, tak, żeby w momencie, kiedy stanie się kluczowa rzecz w danym sezonie, No, żeby widzowie po prostu mieli to poczucie, że są emocjonalnie związani z kluczowymi postaciami i zwyczajnie je lubią. I tutaj przykład, bo strzelenie gola w ostatniej minucie meczu, no pewnie budzi jakieś emocje. Kiedy jednak wiemy, że ten chłopak pochodzi z Wrexham, jest jednym z niewielu zawodników, którzy są stąd, z tego miasteczka, o którym opowiada historia, a co więcej za nim koszmarny rok, w którym stracił własne dziecko i dwoje dziadków, no patrzymy na to zupełnie inaczej, to staje się wzruszające i chwyta za gardło. Aktorzy okazali się być wizjonerami i wierzyć w cały projekt, łącznie z serialem. Ani oni, ani klub nie wzięli ani pensa za produkcję tego dzieła. No i ktoś zapyta, dlaczego? Przecież to nie jest biznesowo korzystne. Otóż wręcz przeciwnie, bowiem zapewnili sobie tym samym możliwość wykorzystania tych materiałów z serialu do marketingu. No i zaczęły się dziać niesamowite rzeczy. Bo z lokalnego klubiku Wrexham A F C stał się nagle światowym fenomenem i zaczął mieć kibiców w różnych miejscach na świecie, od Australii po przede wszystkim Stany Zjednoczone. Klubowe pamiątki zaczęły iść jak złe po prostu i zaczęły sprzedawać się na całym świecie, bo ponad pięćdziesiąt procent z nich sprzedało się w Stanach Zjednoczonych. A merch to jeszcze nie wszystko, bowiem zasięg tego projektu, zasięg serialu połączony z popularnością właścicieli klubu przełożył się również na popularność wśród sponsorów. Żeby podeprzeć to jakoś liczbami, z przychodów rzędu dwóch milionów funtów rocznie poszybowało to na niebotyczne jak na tę ligę siedemnaście milionów funtów. No i żeby nie być gołosłownym, spójrzmy na zasięgi w mediach społecznościowych, żeby pokazać, jaka jest skala wzrostu popularności klubu na świecie. Na Twitterze z czterdziestu pięciu tysięcy obserwujących poszybowało to na pięćset osiemdziesiąt tysięcy. Instagram z dwudziestu siedmiu tysięcy na półtora miliona, a na TikToku od zera dotarli oni do miliona sześciuset tysięcy obserwujących. Właściciele klubu rozumieją doskonale, że dzisiaj można monetyzować zasięgi jak mało co innego i robią to bardzo dobrze. Pod rządami Roba i Ryana ekipa Wrexham zrobiła coś, czego nie zrobił nikt wcześniej w angielskiej piłce, to znaczy zanotowała trzy awanse sezon po sezonie. Oczywiście co roku w wyższej lidze koszta są wyższe, ale też przychody od sponsorów oraz spraw telewizyjnych to kompensują. Mądre zarządzanie dało taki efekt, że Wrexham wchodzi do Championship bez długów, co nie zdarza się niemal. Prawie wszystkie kluby, które wchodzą tak wysoko, muszą zaciągnąć pożyczki, żeby w ogóle wystartować. Szalenie podoba mi się konsekwentne budowanie marki i opowieści o Wrexham A F C, bowiem zobaczcie, na każdym kroku w serialu, na każdym kroku w przekazie, w mediach społecznościowych, nie tylko społecznościowych, mówi się o tym, że Wrexham to jest centrum dla lokalnej społeczności, to jest oś, wokół której żyje miasteczko w Walii i buduje się tutaj piękna opowieść.
A dlaczego tak górnolotnie wspomniałem o tym, że zmieniło się całe życie lokalnej społeczności? No bo tak było właśnie. Wcześniej miasteczko wyludniało się, starzało, młodzi nie mieli tutaj nic do roboty, więc wyjeżdżali za pracą do Londynu, do innych dużych miast i generalnie nie było większej nadziei. Dziś z całego świata nadjeżdżają turyści, którzy przywożą pieniądze, wydają je tutaj, a niech skalę zjawiska podeprze ten fakt, że kibice, którzy pojawiają się gdzieś tam w serialu, teraz spotykani przez turystów rozdają autografy i są popularni na mieście. Ja z całego serca życzę miasteczku Wrexham i klubowi piłkarskiemu, który jest jego perełką, wszystkiego najlepszego i samych sukcesów. Mam nadzieję, że te trzy awanse i wizyta króla Karola to jest tylko początek niesamowitej, pięknej opowieści.
Here they come, our mighty champions, raise your voices to the anthem, marching like.